Cześć, witaj na kanale Przedsiębiorca na Prostej. Ja nazywam się Piotr Bijański i dzisiaj opowiem więcej o tym, w jaki sposób w najbliższym czasie najefektywniej rozwijać i skalować biznes szybko i bezpiecznie, w jaki sposób można stać się drugim B P, McDonaldem czy Vistulą, jak oni to zrobili, jak oni to robią, że tak skutecznie się rozwijają. Jeśli to Cię interesuje, to zapraszam do dzisiejszego odcinka. A co ważne na początek, nie musisz być znanym i bogatym brandem, aby właśnie rozwijać się w podobnym modelu, w jakim właśnie rozwija się czy Vistula, czy McDonald's, czy Pizza Hut, czy Żabka, czy moja sieć Twój Prawnik dwadzieścia cztery. A mówimy tutaj o czym? O tym, jak rozwijać firmę w modelu franczyzowym. I ten dzisiejszy materiał będzie w szczególności dla osób, które już rozważają budowę swojej firmy właśnie w modelu franczyzowym. I do rzeczy, ponieważ właśnie franczyza ma wiele wymiarów i te wszystkie brandy, które wymieniłem przed chwilą i jakby tysiące innych, łączy tak de facto jedno, czyli że mają swój know-how i innowacyjny pomysł, działają pod jednym brandem i rozwijają się właśnie w modelu franczyzowym, ale w środku różni je praktycznie wszystko, bo jakbyśmy je zestawili między sobą i je rozłożyli na czynniki pierwsze, to są w zupełnie, zupełnie inny sposób zbudowane. I dzisiaj będę chciał pokazać, a także zobrazować, na co należy zwrócić uwagę właśnie budując firmę, która chce się rozwijać. Więc nie będzie to tylko materiał dla tych, którzy chcą budować sieć franczyzową, ale również dla tych, którzy po prostu rozwijają biznes, również w inny sposób, ale wiele elementów, o których tutaj powiem, mogą i warto, aby były właśnie wdrożone w praktycznie każdej firmie. No to parę faktów i ciekawostek na początek z rynku franczyzowego, czyli z jednej strony w ogóle to Polacy pytani o to, czy wiedzą, czym jest franczyza, to tylko dwadzieścia procent osób jest w stanie konkretnie odpowiedzieć, czym ona jest. I tutaj właśnie też pytanie do Ciebie, drogi odbiorcy, jeśli oglądasz ten materiał, czy w komentarzu, tak spontanicznie, jesteś w stanie właśnie odpowiedzieć, czym dla Ciebie jest franczyza. Nieważne, czy to jest dobra, czy zła odpowiedź, możemy sobie zrobić taki właśnie ciekawą burzę mózgów, ponieważ właśnie franczyza ma bardzo wiele wymiarów. Tam do jednego worka często wrzucane są modele agencyjne, e, modele wielopoziomowe, e, master franczyzy międzynarodowe i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj można ją naprawdę traktować w szeroki sposób. Ja się skupię na tych dwóch głównych kwestiach, czyli w jaki sposób w Polsce można budować model franczyzowy, bo najczęściej co robią firmy, również te, które do nas trafiają, mają jedną, dwie, trzy, pięć lokalizacji, które działają, mają już jakiś biznes w różnej branży, bo to obojętnie, czy to jest gastronomia, branża beauty, usługi, e, czy cokolwiek innego. Praktycznie każdy biznes jest możliwy do zbudowania sieci franczyzowej. Oczywiście pytanie jest numer dwa, czy jest sens i czy to jest na pewno najefektywniejsze i to jest coś, nad czym należy się skupić na pierwszym etapie, ale jeśli odpowiedź jest twierdząca, no to wtedy należy już przystąpić do skutecznej realizacji. I jak właśnie ona, ona wygląda? I jakby ostatnia rzecz przed już wejściem w szczegóły, to to jest jakby jedna z ciekawszych liczb, która tutaj uprawdopodabnia ten biznes, to jest to, że jak pewnie większość przedsiębiorców znacie statystyki takie, że większość firm no, bankrutuje, zamyka się w ciągu pierwszych pięciu lat. Różne źródła różnie mówią, ale mówi się tutaj o sześćdziesięciu do osiemdziesięciu procent firm, które e, się zamykają. A z drugiej strony mamy modele franczyzowe i sieci franczyzowe i tamte prawdopodobieństwo sukcesu, czyli prawdopodobieństwo utrzymania się na rynku rośnie drastycznie, ponieważ w firmach franczyzowych dane mówią, że między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt procent firm funkcjonuje cały czas, czyli ta ilość zamknięć i bankructw jest dużo, dużo, dużo mniejsza i choćby z tego względu warto go rozważyć, czy z punktu widzenia właśnie franczyzobiorcy, czyli dla osoby, która szuka dla siebie jakiejś dywersyfikacji, to tak na marginesie, jeśli szukalibyście właśnie dla siebie jakiejś drugiej nogi, to dzisiaj o tym nie będę mówił, ale możecie do mnie pisać, to znam bardzo dobrze ten rynek i będę w stanie pod Was zasugerować Wam najlepsze modele, które moim zdaniem dzisiaj są w trendzie i dają najlepsze możliwości i perspektywy dochodowe. A w tym dzisiejszym materiale skupię się na franczyzodawcach, czyli na tych, którzy mają swój biznes i w modelu franczyzowym chcą się rozwijać. No to już do rzeczy. Tak, aby nie było aż tak kolorowo, to zaczniemy najpierw od kilku rzeczy, które są i mogą być wadami w rozwoju modelu właśnie w oparciu o franczyzę. I rzecz numer jeden. Niższa kontrola nad reputacją marki w stosunku do tego, jeśli mamy właśnie tylko i wyłącznie oddziały własne. Także potencjalnie również większe ryzyko. I to jest jedna z najczęstszych bolączek, dla których właśnie przedsiębiorcy obawiają się, że jak się podzielą tym swoim dzieckiem biznesowym z innymi, no to że oni, kolokwialnie mówiąc, je trochę zepsują. Druga możliwa wada to niższy poziom kontroli nad właśnie franczyzobiorcami w stosunku do pracowników, których mamy u siebie, ponieważ no, w naturalny sposób będą to niezależni przedsiębiorcy, działali z nami na odległość, więc są sposoby, aby zminimalizować takie ryzyko, ale warto je wziąć pod uwagę. Trzecie to bardzo często Wysoki wzrost, który również jest pozytywny, ale ta negatywna strona oznacza, że on jest często taki chaotyczny, niezrównoważony i nagły, więc bardzo wiele firm, sieci franczyzowych nie jest przygotowane do właśnie zmiany struktury organizacyjnej i modelu zarządzania, mając nagle przypływ kilkunastu, kilkudziesięciu nowych oddziałów. I rzeczą w tym momencie ostatnią to jest skomplikowany proces rekrutacji franczyzobiorców, a co za tym idzie, duża odpowiedzialność, a jednocześnie możliwa rotacja, która wydarza się w, w praktycznie każdej sieci franczyzowej, ponieważ wynika to z jednej strony z błędów właśnie franczyzodawców w trakcie rekrutacji, a z drugiej strony również z błędów franczyzobiorców pod kątem jakby złego wyboru partnera, z którym chcą się wiązać. I tutaj ta rotacja jest zawsze zła dla obu stron i warto o tym pamiętać. I właśnie podsumowując tą część związaną z wadami, to oczywiście nie są wszystkie wady, ale te największe, a jednocześnie one nie występują zawsze i można im zapobiec, a przynajmniej je zdecydowanie zminimalizować, ale zwracam na nie uwagę, aby faktycznie jeśli się przygotowujesz bądź myślisz o budowie sieci franczyzowej, to aby właśnie te elementy odpowiednio sobie zabezpieczyć. Na moment się zatrzymajmy, bo mam coś ważnego, a konkretnie, jeśli jesteś przedsiębiorcą i chciałbyś rozwijać swój biznes, albo popadłeś w jakąś trudniejszą sytuację, to mam dla Ciebie coś specjalnego. Prowadzę konsultacje biznesowe dla małych firm, a także dużych marek w zakresie tego, w jaki sposób się rozwijać, w jaki sposób uporać się z aktualnymi tarapatami finansowymi bądź innymi i robię to razem z moją siecią Twój Prawnik dwadzieścia cztery, a także w ramach projektu Przedsiębiorca na Prostej, także niezależnie od tego, czy potrzebujesz zbudowania strategii, czy skalowania swojego biznesu, zbudowania modelu franczyzowego, bądź zastanawiasz się, to odezwij się i zobaczymy, jak możemy Ci pomóc. Jeśli Cię to interesuje, w opisie tego filmu znajdziesz link do zapisu na konsultację. A teraz wracając już do tematu. I teraz zanim przejdziemy do tego, jakie są zalety związane z budową modelu franczyzowego, to tak wtrącę, czemu ja o tym mówię i skąd moje pojęcie na ten temat. Bo ja osobiście prowadzę biznes ponad osiemnaście lat i od tego też czasu śledzę w ogóle cały rynek tak zwanej franczyzy. Od szesnastu lat cały czas aktywnie w nim uczestniczę. Najpierw jako franczyzobiorca wielu marek, a później tworzący dla innych struktury franczyzowe, aż do osoby, która z jednej strony tworzy dla siebie firmy w oparciu o modele franczyzowe, a także wspieram innych przedsiębiorców właśnie w budowie ich konceptów franczyzowych. Także dlatego mam jakby perspektywę z wielu stron, jakie są te wszystkie niejasności, wątpliwości, problemy, które występują jak w każdym biznesie, to w sieciach franczyzowych również.
a jednocześnie jakie są plusy i jak można to budować mądrze, bezpiecznie i efektywnie dla obu stron, tak żeby franczyzodawca i franczyzobiorca byli zadowoleni, a także i klient docelowy. No to jakie mamy te zalety i czy one w ogóle występują? No oczywiście, że tak. I niewątpliwą zaletą numer jeden jest szybki i widoczny rozwój firmy, ponieważ nagle z lokalnej firmy albo takiej mającej kilka lokalizacji, a przy mądrze zbudowanym modelu franczyzowym jesteśmy w stanie w przeciągu roku uruchomić od kilku do nawet kilkudziesięciu lokalizacji w zależności od strategii, jaką przyjmiemy. I do tego z jednej strony warto i trzeba być dobrze przygotowanym, a z drugiej strony daje nam to niesłychaną siłę e, i wpływów, i również marketingu dla całej firmy. Druga to jest taka dodatkowa motywacja dla nas jako franczyzodawców do właśnie rozwoju, a także dzielenia się tym sukcesem, know-how, konceptem, który zbudowaliśmy z innymi. Bo bardzo często ten pierwszy krok to jest taki, że u kogoś coś już działa i tak było u mnie i wielu przedsiębiorców i nagle ktoś przychodzi i mówi: fajny jest ten biznes, ja bym chętnie coś takiego poprowadził jakby w swoim mieście, pomożesz mi? I to jest idealny sygnał do tego, żeby zacząć przygotowywać taki ustrukturyzowany plan i pełny koncept franczyzowy. I na co się, na co się składa na taki gotowy projekt, to za chwilę do tego dojdziemy. Zdecydowanym plusem numer trzy jest możliwość pozyskania wartościowych i utalentowanych menadżerów bądź przedsiębiorców, a zazwyczaj to jest dwa w jednym, właśnie do współpracy, czyli osób, które prawdopodobnie nigdy byśmy nie byli w stanie ich zrekrutować, a w taki sposób mamy możliwość współpracy z nimi i będą oni dla nas wartością dodaną, jako również e, takimi osobami, które, od których my jako franczyzodawcy będziemy mogli czerpać wiedzę, a z drugiej strony no jest to po prostu niesłychana przyjemność pracować z osobami, które są otwarte, e, chętne na i czerpanie, i dzielenie się e, wiedzą, a także które są nastawione na efekty i sukces. I czwartą zaletą, na ten moment ostatnią, którą wymienię, chociaż jest ich bardzo dużo, jest możliwość stałego skalowania swojej firmy z jednoczesnym, z jednoczesną, można powiedzieć, braką koniecznością posiadania ogromnego kapitału, ponieważ naszą główną wartością, wartością Twoją jako franczyzodawcy aktualnego bądź potencjalnego, jest model biznesowy, który już masz e, i który ma swoje unikatowe know-how i dochód, I właśnie tym będziemy się dzielili z naszymi franczyzobiorcami, aby mogli ten sukces powielić. I teraz wchodzimy w bardzo ważną część, właściwie ostatnią w tym dzisiejszym odcinku, czyli co jest potrzebne, aby stworzyć taki gotowy i dobrze działający model biznesowy, jakim jest franczyza. Ponieważ to nie jest tak, że wystarczy mieć pomysł, to nie jest tak, że wystarczy mieć biznes, tylko właściwie co jest potrzebne. Elementami kluczowymi, które są niezbędne, są takie dwie rzeczy. A tym solidnym fundamentem numer jeden jest biznes, który minimalnie powinien działać już co najmniej rok, a jednocześnie być mocno dochodowy. A i drugą od razu rzeczą jest to, że powinno w nim być coś innowacyjnego, bądź powinien to być projekt w jakimś trendzie, który aktualnie jest wzro- wzrostowy. Tak jak na przykład dzisiaj mógłby to być trend beauty. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ często tutaj są dwie strony. Jest wielu przedsiębiorców, którzy chcą za szybko zbudować model franczyzowy, czyli właściwie jeszcze nic nie jest gotowe, już wchodzimy we franczyzę. Nie, te dwanaście miesięcy to jest absolutne minimum, a lepiej nawet, żeby ten biznes trwał więcej, czyli żeby on był po prostu bardziej sprawdzony i przewidywalny w różnych warunkach, bo nasz franczyzobiorca ma skorzystać z czegoś, co faktycznie uprawdopodabnia zdecydowanie e, jego efekty biznesowe. Jeśli to mamy, to jak zbudować i na co składa się taki gotowy już koncept franczyzowy? To rzecz numer jeden to jest opisany i przygotowany właśnie model biznesowo-franczyzowy, czyli to wszystko, jakie są zależności, fundamenty, współpraca, dochody, rozliczenia, produkty i tak dalej, i tak dalej właśnie w naszym modelu franczyzowym. I to jest bardzo ważne, bo często wiele osób przychodzi do nas i mówi, no ja tam już mam pierwszych franczyzobiorców i ja bym potrzebował od Was, żebyście przygotowali mi umowę franczyzową. Ja wtedy mówię, hej, ale czy Ty masz właśnie zweryfikowaną konkurencję, czy masz opisany i przygotowany model biznesowo-franczyzowy i jeszcze parę rzeczy, o których zaraz powiem. I wtedy jeśli odpowiedź jest nie, to ja mówię, zatrzymaj się na chwilę, bo wystartowanie zbyt wczesne spowoduje Ci więcej trudności niż efektów, więc na moment się wstrzymaj i wróćmy do tego, czyli zbudowanie optymalnego modelu to jest klucz. Rzeczą numer dwa to może być już wtedy umowa franczyzowa, a najlepiej w połączeniu od razu z elementem numer trzy, który w każdej firmie powinien funkcjonować, jakiś różnego rodzaju zbiór procesów, procedur, zasad, a w sieciach franczyzowych to jest jeszcze istotniejsze, ponieważ nazywamy to tak zwanym podręcznikiem operacyjnym. I ten podręcznik operacyjny to jest faktycznie jak podręcznik w szkole i jeszcze bardziej szczegółowy, ponieważ nasz franczyzobiorca z niego powinien móc uzyskać cały nasz standard obsługi, wszystkie procesy, procedury i informacje, które będą mu niezbędne do tego, aby powielić to, co my mamy u siebie, na jego oddział lokalny. I niezależnie od tego, jak będzie, bo to jakby jest kolejna rzecz, czyli oczywiście całe szkolenie wdrożeniowe i wszystkie inne elementy, ale niezależnie od tego, jak ono będzie dobre, to on musi móc wrócić do tego swojego miasta i na bazie właśnie tych informacji odpowiednio zestawionych, nie w sposób taki właśnie a, korporacyjny, z którego nic nie wynika, tylko w sposób z jednej strony szczegółowy, albo bardzo praktyczny, aby mógł z nich sobie po prostu codziennie korzystać i czerpać, niezależnie od tego wsparcia, które powinniśmy mu w szczególności w tym początkowym okresie dać. I co oczywiście jest e, równie istotne, to jasny biznesplan i koncept na skalowanie. I to również trzeba sobie jasno opisać na początku, bo zupełnie inaczej buduje się firmę i sieć franczyzową. Jeśli myślimy o tym, żeby a, postawić dziesięć lokalizacji, a inaczej jeśli sto, a jeszcze inaczej jak Żabka, która buduje w tysiącach, czy McDonald's. Zupełnie inaczej, jeśli myślimy o Polsce jako głównym rynku, zupełnie jeśli inaczej, jeśli myślimy o tak zwanym rozwoju w modelu master franczyzowym, czyli udzielając licencję na inne kraje, czy w Europie, czy również na innych kontynentach. Także te pytania i odpowiedzi trzeba sobie zadać na samym początku, ponieważ później bardzo trudno jest takie elementy, które już zostaną wdrożone, cofnąć. No i tak na koniec jeszcze tylko doradzę, w sumie nawet niezależnie od tego, czy chcesz budować model franczyzowy, czy nie, to po pierwsze zadbaj o zastrzeżenie Twojego znaku towarowego, ponieważ on musi być zastrzeżony, jeśli chcesz budować sieć franczyzową. Zadbaj o odpowiednie przygotowanie marketingowe, tak żeby faktycznie móc w tym zakresie również wesprzeć Twoich franczyzobiorców. No i raczej nie sugerowałbym dużego rozwoju na tak zwanej jednoosobowej działalności gospodarczej, a tutaj już rozważyć oparcie tego o jakiś rodzaj spółki, czy spółki z o o, czy też innej. I to są takie elementy fundamentalne do właśnie pierwszych kroków do skalowania. I na koniec właśnie ostatnio miałem okazję występować z Rafałem Sonikiem. On ściągnął między innymi McDonalda i B P do Polski. Bardzo ciekawa osoba, bardzo ciekawa historia. No i ja mam takie marzenie, cel i to już z niektórymi firmami w chwili obecnej się realizuje, czyli żeby właśnie niekoniecznie nawet musieć, chociaż to jest super rzecz ściągnąć um, znaną i wartościową markę do Polski, ale żeby podejść do tego też od drugiej strony i tworzyć wartościowe, cenione, rozwojowe marki w Polsce i żeby one wychodziły na świat. Także tego i sobie, i Wam życzę. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, komentowania i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!